Lubicie grać w gry terenowe? Jeżeli tak, Muzeum Krakowa ma dla Was idealną propozycję – Magiczne Krzysztofory. Będziecie mogli przez najbliższe weekendy przychodzić tutaj i szukać różnych przedmiotów, które będą bardzo głęboko ukryte. Pomoże Wam w tym taka tabliczka. A mnie do zabawy udało zaprosić samego prezydenta miasta Krakowa.
Muzeum Krakowa zorganizowało konkurs Magiczne Krzysztofory. Do pierwszego grudnia co tydzień będziecie mogli szukać konkretnych przedmiotów, które będą opisane na stronie Muzeum Magicznego Krakowa i tak jak ja dzisiaj znalazłem tego kura, tak wy będziecie mogli też zakończyć swoją podróż po muzeum sukcesem, no i dostać oczywiście nagrody.
Open Eyes City Art Festival po raz kolejny zawitał na Wesołą, gdzie do dwudziestego pierwszego listopada będziecie mogli podziwiać pracę dwudziestu jeden artystów i artystek z całej Polski. Motywem przewodnim tegorocznej edycji jest miejsce.
Mieszkańcy Krakowa i też, mam nadzieję, osoby spoza Krakowa będą mogły zobaczyć te wszystkie wystawy, czyli dwadzieścia cztery projekty przez dwa tygodnie. Myślę, że jest to taki wystarczający czas, żeby zapoznać się, też przyjść kilka razy, ponieważ jest ich naprawdę wiele i są też wydarzenia towarzyszące. A na Kopernika, no właśnie, znajdujemy się tutaj w tych dawnych szpitalnych budynkach. Ten klimat jest tutaj naprawdę wyjątkowy. Wszystkie klatki schodowe, wszystkie poukrywane kable i, i ciekawostki, które tutaj skrywają wnętrza, myślę, że mogą być bardzo interesujące. Są tutaj międzyuczelniane, międzywydziałowe projekty studenckie, więc gościmy wiele uczelni artystycznych z Polski. A motywem przewodnim w tym roku jest miejsce, też jako taka metaforyczna sytuacja, czyli właśnie przejęcie tego miejsca, rozgoszczenie się w nim, znalezienie swojego miejsca i właśnie szukanie tego miejsca dla sztuki w mieście, bo wiemy, że jest to trudne.
Mnóstwo inspiracji spacerowych, edukacyjnych można znaleźć na naszej stronie. Jest taka zakładka Biblioteka Z Z M. Tam ładnie uporządkowane materiały edukacyjne, książki, publikacje, propozycje tras spacerowych, tras rowerowych. Także myślę, że i mali, i duzi znajdą tam coś, co posłuży do rekreacji, ale też do połączenia przyjemnego z pożytecznym, czyli połączenia spędzania pożytecznie i fajnie czasu wśród zieleni, w krakowskich parkach, w krakowskich ogrodach. Także zapraszamy serdecznie, żeby skorzystać z tej zakładki. Krakowianie znajdą tam zarówno publikacje, książki, ale również takie krótkie sposoby na to, jak uatrakcyjnić każde wyjście w zieleń, czy to do parku, czy do lasu.
Krakowski comber, krakowskie szopki, osadzenie chochoła czy lajkonik. Co łączy te wszystkie wydarzenia? Dzieją się one od wielkiego dzwona, czyli kiedy? Czyli rzadko i w wyjątkowych sytuacjach. I właśnie o tym jest najnowsza wystawa Muzeum Krakowa.
Wystawa, która opowiada o świętowaniu w Krakowie, po prostu, tak jak mówi jej tytuł, od wielkiego dzwonu, to znaczy robić coś rzadko, bardzo w szczególny sposób, a nawiązuje do naszego najwspanialszego dzwonu Zygmunta, który bije właśnie w bardzo szczególnych sytuacjach dla Krakowa i całej Polski. Opowiadamy na wystawie przede wszystkim o krakowskich świętach, o krakowskich tradycjach, o których Państwo pewnie znacie, ale chcieliśmy je zebrać w jednym miejscu, żeby powiedzieć, jak boga-, jakie bogactwo tych tradycji jest, czyli szopki krakowskie, pochód Lajkonika, ale mamy też babski comber, który od kilku lat faktycznie dziewczyny świetnie sobie tutaj radzą. Mamy osadzanie chochoła, mamy też Dni Krakowa, mamy Marsz Jamników czy Paradę Smoków, która też jest krakowskim wydarzeniem.
Z drugiej strony to hasło tegorocznej jedenastej edycji Festiwalu Literatury dla Dzieci, który zawita do naszego miasta w dniach od dwunastego do szesnastego listopada. W programie spotkania i warsztaty z najlepszymi twórcami książek dla dzieci i młodzieży, pokazy filmowe, spektakle, spacery, konferencje dla nauczycieli i bibliotekarzy i wiele więcej najlepszych stron dziecięcej literatury. Jeżeli literatura potrafi zmieniać świat dorosłych, to wyobraźmy sobie, co robi w umysłach młodych czytelników i czytelniczek. Bądźcie z nami. Szczegółowy program znajdziecie na stronie organizatora. A wydarzenie jak zawsze zakończy się uroczystą galą. Radosna Niepodległości to tytuł osiemdziesiątej dziewiątej krakowskiej lekcji śpiewania, która odbędzie się w poniedziałek jedenastego listopada na Rynku Głównym. Podczas koncertu z udziałem artystów Teatru Loch Camelot i śpiewającej publiczności zabrzmią pieśni związane z rocznicą odzyskania przez Polskę niepodległości.
W poniedziałek, jedenastego listopada, Maria Bodaj podejmie próbę pobicia dotychczasowego rekordu Guinnessa w morsowaniu. Aktualny rekord kobiecy wynosi trzy godziny sześć minut czterdzieści pięć sekund. Jeżeli chcecie jej pokibicować, zapraszamy Was od dziewiątej na Fabryczną trzynaście. Już od ósmego listopada w Forcie Borek będziecie mogli zobaczyć wyjątkową wystawę Mirrors and Memories, połączenie portretów rodzinnych i postaci. Te dwa tematy łączą koncepcję fragmentacji i ponownego składania, zginania, zniekształcania, przekształcania tożsamości i pamięci.